Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, kochani, K S E F coraz bliżej, praktycznie jest już pewny. W tej chwili czekamy na podpis prezydenta i publikację w Dzienniku Ustaw, natomiast finalne przepisy tak naprawdę znamy od lutego dwudziestego szóstego, pierwsza tura podatników, od kwietnia dwudziestego szóstego druga tura przystępuje do K S E F-u. W pierwszej turze największe firmy, obroty dwieście milionów złotych brutto, w kwietniu dwudziestego szóstego kolejna tura, tak naprawdę zdecydowana większość z nas schodzi. Natomiast, moi kochani, to nie jest tak, że jeżeli jesteśmy mniejszymi podatnikami, to spokojnie do kwietnia, czy nawet dłużej możemy sobie na ten K S E F czekać, bo my w tym systemie będziemy już wcześniej. Jeżeli będziemy robić zakupy w bardzo dużej firmie, jakiejś paliwowej, energetycznej, telekomunikacyjnej, to oni będą zobowiązani korzystać z tego K S E F-u od początku, więc oni te faktury tak naprawdę do K S E F-u będą nam wrzucać. My te faktury będziemy zaciągać po prostu przez system K S E F. Także nie dajcie się zwieść temu, że macie tego czasu dużo więcej. Tak naprawdę od lutego dwudziestego szóstego realnie rzecz biorąc wszyscy w tym K S E F-ie, yy, będziemy. Czasu czy jest dużo, czy mało, jest go wystarczająco. Jeżeli zaczniecie teraz działać, wy, jeżeli prowadzicie biznes, jeżeli jesteście księgowymi w firmach, no to wasze firmy, czy jeżeli macie biura, no to wasi klienci i wasze biura. Jeżeli teraz zaczniecie się do tego K S E F-u przygotowywać, powinniście zdążyć i technicznie, i prawnie, i komunikacyjnie, i jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa umów, bezpieczeństwa przesyłania danych, powinniście zdążyć. Jeżeli będziecie czekać do końca, no to wiadomo, będzie nerwówka. Ja też rozpoczynam w tej chwili już moją kampanię taką informacyjno-doradczo-szkoleniową, jeżeli chodzi o K S E F. trzynastego sierpnia, yy, o godzinie dziesiątej, dwugodzinne spotkanie na Click Meetingu, szkolenie za sto złotych netto. Tam zrobimy sobie pierwszy rzut na te nowe, finalne przepisy. Następnie będziemy robić kolejne sukcesywne spotkania, gdzie będziemy pokazywać, jak ten K S E F działa, jak do niego podejść. Będziemy pokazywać materiały, wzory umów, no i wszystko, co potrzebne. Także, moi drodzy, zaczynamy trzynastego. Pozdrawiam bardzo serdecznie.